Czy warto kupić nowe AirPodsy, mając starsze? Generalnie tak i nie. Jeśli w ostatnim czasie kupiliście AirPodsy Pro drugiej generacji, to nie przesiadałbym się. Chyba że macie już na przykład dwuletnie takie AirPodsy, albo pierwszą na przykład generację tej Pro, albo w ogóle inne lub starsze AirPodsy, to generalnie jak najbardziej polecam je kupić. To jest kapitalny produkt. Powiem Wam, że nie spodziewałem się, że te słuchawki mogą być jeszcze lepsze. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy nie znajdziecie na rynku słuchawek z lepszym A N C, czy lepszym brzmieniem, ale uważam, że zarówno właśnie te wyciszanie, jak i sama jakość dźwięku jest tutaj w top trzy, jeśli chodzi ogólnie o te wszystkie słuchawki. Naprawdę kapitalnie jesteście w stanie odseparować się od otoczenia. Dodatkowo ten dźwięk łącznie z basami jest naprawdę bardzo dobry, ale z drugiej strony cała funkcjonalność, łączność, którą one oferują z całym ekosystemem od Apple, jest kapitalna. Funkcja aparatu słuchowego. No i z drugiej strony mamy teraz wykrywanie też tętna. To są naprawdę kapitalne rzeczy, dzięki którym po prostu te słuchawki moim zdaniem są numerem jeden całej tej wrześniowej premiery. Także jeśli macie jakiś starszy model, to naprawdę polecam wymienić, a jeśli macie Pro dwa, to dajcie się im zużyć albo poczekajcie na promocję i dopiero się przesiądźcie. No i fajne jest też to, że w tym roku jeszcze staniały, więc jest taniej aniżeli na premierę AirPodsów Pro dwa.